Witajcie kochani na moim kanale po krótkiej przerwie. Na dzisiejszy dzień zakupiłam trzy zdrapki. To jest mega linia za 20, diamentowy los za 10 i czarny diament też za dyszkę. I może zaczniemy od mega linii. Tu po części już naddrapałam i z tego wynika ułożyła się już jedna linia. Także będzie jakaś wygrana. Ale jaka, to zobaczymy na końcu, bo jeszcze mamy tutaj kilka symboli i jest bonusik. No to drapiemy następne symbole. I mamy samochód i liść. Samochód. I tu też jest jeszcze liść i samochód. Tu nie ma. Tu mamy. Tu też mamy. I na dole jest samochód jeden też. A liść? Nie, nie widziałam żadnego. Dobrze. To teraz mamy koronę i winogron. Tu jest winogrono. Szukamy dalej. Korona raz, korona dwa. Tu nie ma. Tu są dwie korony. I jeszcze tu. A winogrono było tu. Ominęłam. No mamy. I jeszcze tu widzę też. Dobrze. To teraz mamy klapki i kłódka. I szukamy. Jest kłódka raz. Klapeczki dwa razy. I mamy następną linię. Super. Są dwie linie. I szukamy jeszcze kłódka i klapeczki. I kłódka. Tu mamy klapeczki. I mamy następne symbole, to jest aparat i kości. U góry nie widzę. Aparat i kości. O, mamy następną linię. Kurczę, co za zdrapka. Tu mamy kości. I jeszcze szukajmy. Nie ma więcej. Następny symbol to wiśnie i łódź. I od góry nie widzę. Tu też nie. Wiśnie i łódź. Nie ma. I dwa ostatnie symbole to prezent i piłka. U góry jest piłeczka. Tu też.
I tu też prezencik raz, ale tu nic nie układa. Tu tak samo, no bo brakuje nam piórko. No dobrze, ale sprawdźmy najpierw jeszcze bonus. W bonusie jest perła. Także nie ma wygranej, byłoby 40. No to sprawdźmy teraz, co się kryje pod... Się ułożyły dwie linie. Jest 20. Znakiem tego jest 40. Powinno być DDD. A jest EEE. To jest 60. Jeszcze coś pomyliłam. Coś ominęłam, przepraszam. Ale sprawdźmy. Cytryny nie było. Rowerek? Też nie. Piórka nie. Ale też nie mam tęczy. Cytryna. Serce nie było. No nie wiem, co jeszcze. Piórko, serce. A serca nie było. Cytryna. A rowerek? Słabo widać. Ale nie było. Jeszcze raz, cytryny nie było na bank. Rowerka też nie. Piórka, serca. No nie ma. No co bym ominęła? Niemożliwe. Może jakąś linię? O, tu jest, ułożyła się, przepraszam. No i teraz się zgadza. To teraz, <laughs> no niestety moja wina. To z tego wynika, że mamy 60 zł. Dobrze. I teraz mamy dwie zdrapeczki po 10 zł. Może zaczniemy od czarnego diamentu. Tu wygrywają liczby, ewentualnie symbol. Symbol to jest kwiatka, gwiazdki, albo symbol diamentu, który podwaja. I szukajmy teraz. 17, 13, 7, 37, 19. A mamy 3, 21, 29, 35, 34, 38, 28, 32, 12, 39, 26, 24, 31, 18, 22. Ostatni rząd. 9, 8, 2, 16 i 1. Znakiem tego, tak, jest DGB. To jest przegrana zdrapeczka. I jeszcze ostatnia, diamentowy los. Tu też wygrywają przypisane liczby, ewentualnie symbol diamentu, który przypisaną kwotę wygrywa.
I szukajmy. 44, 32, 42, 45 i 49. A mamy 2, 33, 12, 31, 24, 43, obok 47, 21, 11 i 40, 38, 36, 13, 36, 13, 9 i 34, 39, 41, 14, 7 i 46. Znakiem tego ona jest też przegrana. Także podsumujmy dzisiejszy draping. Z tego wynika, że wygrała tylko Megalinia i to wygrała 60 zł, a te dwie zdrapeczki przegrały. W sumie dzisiejszy wkład to był 40, a wygraliśmy 60 zł. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na czwartkową premierę. Będzie to zdrapeczka za 5 zł, Retrokasa. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, pa.